Siema, z tej strony matkox official, a dzisiaj z nami jest, przedstawcie się, Leksiu, pewnie go znacie wszyscy.
Ja jestem Leksiu.
Torino.
Ja jestem Kinga.
O, może opowiecie coś o, o sobie najpierw?
No ja mam kanał na YouTubie, nazywa się Leksiu i teraz właśnie jestem w Szczecinku i nagrywałem e, dokument o Matim na swój kanał.
Tak, i tak, i nie wiadomo jeszcze kiedy będzie. Możecie wbijać na kanał Leksia właśnie, w opisie będzie.
Tak jest.
To jest nasz operator.
Michał, Torino.
Dzisiaj przed kamerą, nie da.
A coś o sobie powiedz?
No i ja, co ja mogę powiedzieć <laughs> ciekawego?
To jest, to jest moja dziewczyna po prostu.
Tak, no, dokładnie tyle.
I jest piesek też.
Tak, tak.
Też, ale
Tak, dobrze.
Nie wiem, czy go widać.
jej nie widać chyba.
W dzisiejszym odcinku nasza trójka będzie odpowiadać na pytania dotyczące geografii. Jesteście dobrzy z geografii?
Nie.
Nie.
Ja, ja, ja jestem, mi się wydaje, troszeczkę okej. Nie jest najgorzej.
<laughs> Jestem troszeczkę okej.
Troszeczkę ogarnięty.
Troszeczkę okej, nie najgorzej, ale też nie jest najlepiej.
I ja będę zadawać im pytania i to przegra, właśnie mogą przegrać tylko te dwa, dwie osoby, muszą zjeść cytrynę w całości.
Mhm. W całości cytrynę.
Bez skórki oczywiście.
Ale no, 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 znaczy wyssać ją tak jakby, nie?
No tak.
Że wy...
Mm.
Tak.
To my z
Yy.
Ja się
<laughs>
Michałem.
zajmę tą cytrynką.
Prawdopodobnie ja i Michał.
E, lub, lubicie ssać w ogóle?
<laughs>
Znaczy w sensie, e, lubicie w sensie ssać...
<laughs> Ja lubię ssać. Nie, nie wstydzę się tego.
E...
Cytrynkę nawet tak.
Tak, właśnie, dokładnie. E, Sorka, wybaczcie za ten podtekst. Dobra, ja tu już mam przygotowane niektóre pytania, tak naprawdę jeszcze ich nie mam przygotowanych, ale e, właśnie, niestety nikt nie ma długopisu, tylko ja mam długopis.
A, ja nie mogę czytać tego. Więc będziemy robić notatki w telefonach.
Tak, widzicie?
No, niektórzy w telefonach, ja na Androidzie.
On, on, on nawet notatki, notatki nie miał w telefonie, bo musiał zainstalować.
Musiałem ściągnąć, mam teraz, patrz, jak cof, otworzę sobie notatkę, mam tu reklamę, a jak cofnę...
O nie.
Oczywiście ja tu sprawdzam, czy nikt nie, nie ściąga z internetu.
Nie, nie, absolutnie, absolutnie.
Dobra, no to pierwsze pytanie będzie pytania ze stolic. dziesięć stolic będzie.
Ale będzie wstyd.
Dobra.
Mhm.
Ale na początku będą to łatwe stolice. Na pewno Leksiu chyba zgadnie, bo interesuje się tym krajem. Ym, dobrze, a na pewno językiem szwedzkim, bo chodzi oczywiście o stolicę Szwecji. <clears throat> Wy też możecie sobie odpowiadać na to pytanie i, na, i w komentarzach napiszcie, ile mieliście punktów, czy byście wygrali z nimi.
Ja się boję, że coś mega głupiego. No widzę takiego już wstyd fest.
No nie, no już przestań.
Stolica Czech na przykład, źle dobrze.
E, napisaliście?
Tak.
Dobra, no to Kinga powiedz nam.
Ja dam Sztokholm.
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 Dobra, wszyscy macie po e, jednym.
Czy masz reklamę na...
Nie da się zamknąć, nie da się zamknąć klawiatury w ogóle, <laughs> już jest...
E, stolica, uwaga, mamy, mamy teraz państwo azjatyckie.
No.
Ło.
Chiny. Dobra, e, już?
Nie.
Tak.
Tak.
Chiny. E,
Kinia masz?
Nie.
dobra, no to jakby nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, wszyscy.
Ja nie, ja nie mam.
Kinga nie ma, nie no Kinga.
Ja nie mam. Bo i tam się, ja nie wiem, ja, ja bym wolała złe miasto na pewno, więc ja nawet nie chcę pisać.
Dobra, e, no to zacznijmy od ciebie, Michał.
Ty jesteś trochę nienormalna. Pekin.
Pekin.
Aha, tak.
Dobrze, Pe Pekin.
Aha, tak. <laughs>
Ale po angielsku to jest Beijing, ja nigdy nie słyszę tych stolic, bo...
Mogłeś po angielsku napisać, to mogłeś po angielsku napisać, to by zaliczyłoby.
bo... Aha, no to to najwyżej tak zrobię. Dobra, dobra, to dzięki.
Zaliczyłoby. Nadal jesteśmy w Azji, bo stolica Japonii.
Japonii na pewno będziecie wiedzieli, bo Japonia to już jest trzeci świat, znaczy, znaczy trzeci...
Trzeci.
Trzeci świat.
<laughs> Japonia to jest dosyć
Nie, nie, nie to chciałem
W
trzeci świat.
powiedzieć.
porównaniu do Japonii to Polska to jest trzeci świat.
<laughs> Chodziło mi rok, rok trzytysięczny dokładnie, mówcie.
Ej, czy ja nie zrobię głupoty? Chyba nie zrobię.
Dobra.
Tokio.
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 Tokio, dobra, wszyscy macie po jednym e, punkcie.
A co ty tam patrzysz tak w te notatki Mateusza?
Tu jest tylko napisane, jakie są państwa. Ja tylko,
Mhm.
Ja nie, nie, ja nie.
I tak.
ja tylko patrzę, ja tylko patrzę, jakie on ma ten, jakie on ma, czy punkty dobrze zapisuje, ja tylko to kontroluję.
Tak, e, Japonia, dobra, wszyscy,
Krzysiu ma tryhard, żeby wygrać.
<laughs>
wszyscy dobrze napisali. Stolica Australii, tu łatwo, łatwo, to jest takie podchwytliwe pytanie.
Ja nie wiem, jak to miasto się nazywa. Ja, ja, mi się wydaje, że ja zmyśliłam nazwę.
Mhm.
Najlepsze zostawiam, zostawiam na koniec.
<laughs> Tak, dobra.
Ja nie chcę zrobić sobie wstydu.
No bo.
Eee, czekaj, czekaj. Do, za, nie, nie możemy zacząć od kogoś innego, bo ja muszę coś takiego.
No nie no, dawaj. Nie, dawaj.
Eee, no nie Sydney, tylko jakiś inny.
Nie.
Pie, pie, pierwsze słowo, jakie ci przychodzi.
Pierwsze słowo. Ja też mam pewnie... Ja przekręciłam fest, mi się wydaje. Jakie debile. No dawaj.
Nie wiem.
Dobra, no to Leksiu.
No to nie.
Ja mam Canberra.
Canberra. Ja napisałam Canberra.
Dobrze jest.
<laughs>
No nie no, to źle.
Canberra.
No dobra, no to tylko Leksiu to zdobywa punkcik, brawa dla Leksia.
Elegancko.
Brawa dla tego
My będziemy mieli
Tak.
youtubera.
cytrynę. Ja nie chcę odpowiadać, bo mnie wstyd.
Mi też właśnie.
Uwaga, dobra, teraz mamy Afrykę.
O.
O, ja nie będę wiedzieć na pewno.
O, to ja afrykański to ja nie znam w ogóle.
Egipt.
Eee, to nie.
Dobra, Egipt. Nie no, ja tu wybrałem takie dosyć znane, znane, znane.
Jakby było jakieś, nie wiem.
Już?
Tak, wy zaczynacie, bo mnie, jak ja źle mam, to ja nie powiem.
Dobra.
Kair.
Kair.
O, to ja mam Kair też.
No dobra.
<laughs> O, to ja mam Kair też, w takim razie.
Nie no, mam to, ale, ale jakby był inny, to bym nie
<laughs> Ja tak sobie wymyśliłem.
Stolica Arabii Saudyjskiej.
powiedziała po prostu.
Arabii Saudyjskiej.
Stolica Arabii Saudyjskiej. Arabii Saudyjskiej.
Arabii Saudyjskiej?
Tak.
Mi jest tak wstyd, przepraszam.
Arabii Saudyjskiej czy Zjednoczonych Emiratów Arabskich?
Z, z Arabii Saudyjskiej.
Ja nie wiem.
Czemu ty podajesz? <laughs> Czy, czy, czy nazwa innego państwa? <laughs>
Ja daję byle jakie miasto.
Czekaj.
Okej, dobra, spoko.
Arabia Saudyjska?
Ja dam jedyne miasto, jakie ja pamiętam z Arabii Saudyjskiej po prostu.
Ja nie wiem, czy to jest nawet Arabii Saudyjskiej. <laughs> Ja mam napisane, ale Krzysiu zacznij, proszę.
<laughs> Krzysia, nie, Kinga, ty zacznij.
Ja mam, ja mam
Nie, nie.
Kinga zacznij.
Mekkę.
Jest to miasto, jest to najważniejsze miasto Arabii Saudyjskiej, bo to jest jakby siedziba islamu, ale to nie jest stolica.
Tak. A jaka jest stolica?
Dobra, a ty jakie masz?
Ja napisałam Dubaj.
O nie.
Dubaj, Dubaj nie jest Arab.
Nie?
Kinga odlatuje.
A ty?
Ja nic nie napisałem, bo mi jest wstyd.
E, Riyad.
Aha, tak, to
A, tak.
No właśnie tak!
wiedzieli.
Nie, inaczej nikt nie tutaj nie.
Nikt nie dostał punktu.
Stolica Iraku.
Ja nie wiem,
Iraku.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
ja nie wiem, jeszcze z góry mówię, że ja nie...
Ja mam.
I've been to Vietnam.
Czekajcie, bo ja też kiedyś wiedziałem.
No to jest proste fest.
Ja nie.
Nie, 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 ja już wiem, to ja wiem, wiem.
Nie mylcie Iraku z Iranem.
A, może ja pomyśliłem, pomyliłem.
Ty pomyśliłeś.
Bo później...
Może ja pomyśliłem. Czy ktoś powiedział Mati Fischer?
Rozumiem, że napisałeś Teheran, tak?
Tak.
A nie, no to nie, to nie, to nie.
Jakarta.
To jest Indonezja.
<laughs>
To najlepsze.
Ja mam Bagdad.
O, dobrze, dobrze, ty.
Ja nie mam nic.
Kurde, ty jesteś niezły Piotr Gryf.
Uwaga, stolica Tobago.
<laughs> Ja odkładam telefon.
O kurwa, Tobago?
Znacie to państwo?
Tak.
Mi się już ślinka zbiera na tą cytrynę.
To jest Oce Oceania, nie?
Nie, to jest Ameryka, to jest koło, ko, to jest na północ od Wenezueli. To jest taka, wy, to jest taka wy, wyspa.
Nie znasz stolicy Tobago?
Tobago? Ja nie wiem, jakiś...
Viceroy. <laughs>
Ja, ja, ja napiszę po prostu...
Po, po, po.
Ja napiszę po prostu głupotę, bo nie wiem.
Ja nie, bo mi jest wstyd, ja nawet nie strzelam.
Dobra, e, Michał.
Palion zielone. Nie wiem.
Ty, Leksiu.
Kingston to jest Jama Jamajki, nie?
To i tak.
Tak, tak, Jamajka to jest.
To jest Jamajki.
No.
Ty.
Ja nie mam nic.
E, Port of Spain.
Aha.
Port of Spain?
Tak.
A ja wiedziałem, że Port. Ja chciałem napisać Port-au-Prince, ale to jest Haiti, nie?
To jest Haiti, no.
I dosłownie port Hiszpanii, coś takiego. Uwaga, Szwajcaria.
<laughs> A czemu ja nawet tego nie wiem?
To jest... To nie jest stolica, ale ja daję byle miasto pierwsze, jakie mi przychodzi do głowy. <laughs> Bo my mamy... My mogliśmy...
A są te trzy, są trzy miasta i ja pamiętam dwa z nich i trzeciego nie pamiętam.
My mogliśmy nie pić wczoraj.
Czekolada. Mm. Na M?
Dobra.
<laughs> Moncler. <laughs> To jest jedyne, co wiem.
Ja napisałam Zurych.
Sorry? Ej.
O, Zurych, to jest jakieś miasto, no, faktycznie.
Do...
Ale Zurych nie jest, e, nie jest tym.
Czekaj.
Ja nie wiem, ja dam pierwsze miasto, jakie mi przyszło do głowy.
Znaczy, dobra, powiem tak. Uwaga, tu będzie zaskoczę was. Szwajcaria nie ma stolicy.
Nie było coś takiego, no.
O, dlatego ja,
O, mocne, mocne!
Brak stolicy w ogóle.
Ja napisałem...
dlatego ja dobrze zrobiłem, bo ja nie, nie podałem nic.
Nie.
<laughs> Ja, ja napisałem Genewa, ale to też nie jest, nie?
No ja powinienem dostać punkt, ja nie mam stolicy, tak.
Nie. Szwajcaria nie ma oficjalnie stolicy. Znaczy, ma tam siedzibę, ale to nie jest jak, jaka sto, jako stolica.
Mhm.
A Innsbruck jest takie miasto i gdzie ono leży?
Yy, ja wiem, w Austrii.
W Austrii, no właśnie. Dobrze, sprawdzałem twoją czujność, Mati pisze.
Ale to nie jest stolica.
<laughs> Dobra.
Ostatnia stolica, potem pójdziemy dalej. Może dam jakieś łatwiejszą, czekajcie, no, no dobrze. Mongolia. To jest, to jest państwo, dwu, to jest stolica dwuczłonowa. Tyle, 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 tyle tylko mogę wam...
Ja odkładam telefon.
Ja wiem.
Ja nie.
Nie no, ja nie wiem. Ulan Bator.
Ja też Ulan Bator napisałem.
Dobrze, no to...
Aj, co? Hejkerzy teraz. Teraz wam pokazałem hejkerzy właśnie.
Dobra. Teraz będą jeziora.
Jeź... O
W jakim
O kur...
kuźwa.
kraju znajduje się dane jezioro, które tutaj wymienię?
A to jest fajne, dobra, no.
Stary, ja nawet nie wiem, w jakim kraju znajduje się jezioro.
E, Balaton.
Jak?
Balaton.
Balaton?
Europa to jest?
Zielone, zielone.
Tak.
Balaton.
Balaton, dobra, ja mam, napisałem coś, co brzmi po prostu jak ten język.
Ja byle co dam.
Dobra, no to co dałeś?
Ja dam Austrię.
E, Węgry.
Portugalia.
Dobrze, Węgry.
Tak?
Nie.
A co ty gadasz? A, to mi brzmiało jak węgierskie słowo, po prostu napisałem Węgry.
Będziemy zanihilowani, Michał.
Nie dość, że jest najlepszy, to jeszcze ma farta.
Leksiu wygrywa ten odcinek. Bajkał.
To jest jedyne, co wiem gdzie.
Ja też.
E, dobra, to mówcie.
No czekaj, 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 czekaj. Bajkał.
Baj...
No.
Mm.
O nie, Michał sobie nie przypomni Bajkału.
Nie, o nie, no kurwa. Michał, nie mów, że nie wiesz Bajkału.
To jest stolica waszego tego, Polski.
To jest stolica wszystkich jezior Bajkał.
To jest najgłębsze jezioro, jezioro.
No i tam w ogóle w Bajkale jest tyle słodkiej wody, co wszędzie indziej na świecie, nie? Z tego co czytałem.
Jasne.
No.
Dobra, no to jakie jest twoja odpowiedź?
Jaka jest twoja odpowiedź?
Daj byle jakie państwo.
Ja mam dwie odpowiedzi.
Podpowiem ci, że to jest dosyć duże państwo.
Rosja.
No dobra, miałeś za dużo odpowiedź, ale...
Nie miałem podpowiedzi. Żadnej podpowiedzi
<laughs>
Dobra, no to ty miałeś...
nie miałem.
Ja miałem Rosję też.
Ja mam Rosję też.
No dobra, no to tutaj wszyscy. Jezioro Wiktorii. Tu, tu mogę, tu mogę uznać kilka państw.
Tak? O, ale ja bym zrobiła wstyd teraz. <laughs> Jak to jest kilka tych.
To jest największe jezioro, albo nie wiadomo go.
I...
Ja wiem coś o Wiktorii. <laughs> Parę rzeczy.
Trzy państwa mogę uznać.
Czy państwa?
Trzy państwa mogę uznać. To jakie jedno napiszecie, to mogę wam uznać spokojnie.
Wiktorii, jezioro Wiktorii.
W Afryce to jest.
Aha!
Największe jezioro Afryki, no.
Ja daję random, ja daję random.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja muszę się skupić.
Ja daję jedno i...
Wybaczcie, widzowie, że spoglądam na telefon, ale po prostu nie, nie chcę się czasami pomylić.
To jest jakaś, to jest jakaś kolonia pobrytyjska na pewno.
No była tam kiedyś kolonia brytyjska, tak, więc to...
Aha, była, no to ja zmieniam. <laughs>
Nie, ja zmieniam.
E, to...
Kolonia brytyjska gdzie była?
Bo to jest tak mniej więcej...
Który?
Bo jak jest Afryka...
Na południu.
Podpowiem ci, że to jest jakby, w, jakby wschodnio, wschodnio-południowa.
Tak, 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 tak.
Mi to nic nie pomaga. Literalnie zero.
Ja daję...
Nie, ja zmieniam. Nie, ja zostawię już tak. Nie, to jest źle na pewno. Nie, ja nie wiem.
Mamy burzę mózgów normalni widzowie.
Dobra, ja dam to po prostu.
Ja już mam dawno wpisane.
Dobra, co macie?
Ja mam Rwandę.
E, źle.
Ja mam R P A i oprócz tego jeszcze miałem, mogą
Ja mam R P A też.
Ty chciałaś napisać Kenia wcześniej, tak?
być...
Yy, nie, nie, ja Kongo napisałam.
Co to się napisać?
Ja chciałem napisać Kenia właśnie.
Nie, ty nie chciałeś napisać Kenia.
<laughs>
Chyba to co?
Jak...
Tylko mi reklama. Nie no, ja chciałem napisać R P A i Wybrzeże Kości Słoniowej.
Powiem, że to jest Tanzania, Uganda lub Kenia.
A, okej.
No, właśnie.
To jest największe, największe jezioro Afryki, nie?
<laughs> Nieźle.
I z niego wychodzi Nil w ogóle, nie? Czy nie?
Yy, wiesz co?
Gdzieś jezioro Wiktorii.
Chyba, chyba tak, ale...
Albo przepływa przez nie? Nie wiem, nie znam tego.
Dobra, Jezioro Górne.
Jezioro Górne? Ja wiem.
Górne?
Jezioro Górne? Brać udział w tej grze.
Jezioro Górne? Nie wiem, no ja piszę po prostu tak jak brzmi, ja dam.
Dobra, a to co masz?
Ja dam Polskę. <laughs>
Ja dałem Kanadę.
Okej.
Ja dałem Katar.
Okay. Leksiu, Leksiu tylko. To jest albo U S A, albo właśnie Kanada.
Nie.
No bo to jest na granicy.
Uwaga, teraz będzie to zbędnik wodny, ale tym razem Zatoka Hudsona.
<laughs>
Hudsona, to jest taka duża zatoka, dość charakterystyczna dla tego kraju. Tyle, powiem, to jest dość takie charakterystyczne.
Ja jestem pewny, że ja dałem źle, bo to by było za proste.
Zatoka Hudsona, dobrze, to kto ma?
Ja dałem U S A.
Ja dam Wybrzeże Kości Słoniowej.
Ja dałem Kanada.
Leksiu, Leksiu, niestety Kanada to jest...
Leksiu, a ty jakiś dostaniesz też medal?
Ty byłeś dość blisko.
Ja, ja, ja tylko i wyłącznie oczekuję na poklask od widzów.
Dzielny pacjent.
Eee, Jezioro Białe. O, dobrze.
Jezioro Białe? To mi się w ogóle z niczym nie kojarzy.
Mi też nie, ja wpisałam byle co.
Dobra.
No, ja, ja nawet nie, ja po prostu będę mówił nazwy państw. Szwajcaria.
Ja dałam Rosję.
Ja dałem Polskę.
Dobrze, Rosja.
Tak?
Nie.
A, to Kinia wygrana.
Rosja.
Ja dałem Polskę.
Nie.
Bingo! That's a bingo!
Bing, bing, bong.
Czy ktoś powiedział Mati Fischer?
Wielka Syrta.
Jak?
Wielka Syrta.
Wielka
Wielka jazda.
To jest jezioro też?
Syrta?
E, to jest bardziej zatoka.
Wielka Syrta?
O ciup. Dobra, ja piszę randomowe, bo ja nie mam pojęcia.
Ja piszę takie, co ma dużo liter wspólnych.
Wielka Syrta. Ja nie wiem, ja daję byle co.
<laughs>
To jest w Afryce.
A, a, dobra, dobra, ja dam Ukraina.
O, dobra, podpowiedź, podpowiedź.
Dobra, powiedzieć.
Y, w Afryce Wielka Syrta to będzie...
Eee.
Kinga, ty nie wiesz, to, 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 nad czym ty się głowisz?
Ja się zastanawiam nad krajami afrykańskimi, które znam po prostu.
Wielka Syrta to będzie. Ja nawet nie wiem, jakie są państwa w Afryce do końca.
A to nie jest Afryka, co ja robię?
<laughs> Ja wpisałem dwa państwa, a pierwsze moje to jest Syria.
Syria... To, no to nawet nie jest Afryka.
No.
I dobrze, Mati, właśnie wyczaiłeś tutaj mnie. Właśnie nie chciałem tego powiedzieć, tylko mi się po...
Ty się pojebany!
Nie, nie ma, jest jedna, jedna odpowiedź, jest jedna odpowiedź.
Dobra, a ta, a ta druga jaka jest?
Przejęzyczyło. Też nie Afryka, na pewno już sobie uświadomiłem. Więc tak nic nie, ja napisałem Zimbabwe.
No to powiedz, to...
Nie no, nie no wiem, ale nie
A to jest Afryka akurat.
Afryka. No dobra.
napisałem Zimbabwe po prostu.
Ja napisałam Kenia.
Ja napisałem Nigeria.
To jest Libia.
No.
Libia, no właśnie, to chciałem powiedzieć.
Tak, to ja myślę, że w głowie.
No właśnie na końcu języka miałem.
No więc to...
Na końcu Androida.
Ja bym to napisał, tylko mi Android tu reklamę wyskoczyła.
A to jest już inna kategoria? Czy jeszcze jeziorka?
Eee, jeszcze jeziorka.
A na koniec będzie, może zrobimy, że będziemy obstawiać populację, jakie, ile, jaki kraj ma populację.
Dobra, dobra. Nie, pro, nie, proszę, nie, proszę, nie, proszę.
Nie, Morze, Morze Czerwone.
O, okej.
<laughs> Ja tego i tak nie wiem.
To, na, to nawet na religii powinniście mieć.
No.
A? Jezioro międzykontynentalne? Czekajcie, czekajcie, no. Mm.
Jedno państwo się już w zasadzie tu pojawiło w, wcześniej.
Prawda.
Typowe styk.
Jakie się pojawiło państwo wcześniej?
Chłopie, czy ty czytałeś kurwa kiedykolwiek Stary Testament?
<laughs> Stary ten.
No? Czytałem i?
No.
To tam był Izrael i Egipt.
Ateista już wie o, o, lepiej od was.
Moja podpowiedź to jest Egipt.
Moja odpowiedź to też jest Egipt.
Moja, moja też jest Egipt.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Yeah!
Bo to jest między Arabią e, Saudyjską a Egiptem, nie?
Miałem...
Mhm.
Tam mają, mają.
A i Erytrea.
Morze Kaspijskie, ale ono jest tak naprawdę jeziorem.
Mhm.
Tu, tu mogę dać wam dość sporo państw, więc...
A ja wiem co.
Ja daję randoma też, bo ja jestem tak słaba, że to jest niemożliwe.
Ja dałem Hiszpania, Portugalia.
Ja dałem Kazachstan.
Eee, do koleksiu.
<laughs> A mnie to było pośledzenie.
Dobra, kaza...
Czemu my robimy taki wstyd, Kinga?
Kaza, kaza...
To jest to morze, które jest niby jeziorem, ale jest morzem tak naprawdę. To jest między...
Aha, to!
No jak masz Morze Czarne i potem masz Armenię, Gruzję i potem masz następne morze, to jest to morze.
A.
Armenia i Gruzja, jesteśmy nienormalni. Armenia i Gruzja, no.
Uwaga, teraz mamy cieśninę
Gdzie jest Armenia?
Jak?
Dardanelle.
Dardanelle? Ciśnina Dardanelle?
Tak.
No to ja, ja po prostu, ja, ja daję
O kurwa, to jest...
Dobra, ale jak już
random.
Ja daję...
wymyślamy nazwy, żeby śmiesznie brzmiały, to już jest za tak głęboko.
Tak, wymyślamy nazwy i ja dam Francję.
<laughs> Ja daję Malezję.
Dardanelle.
Ja dam Włochy.
Ja dałem Francję.
Jaką?
Bosfor znacie?
Nie.
Nie.
No to jest Turcja. No ja myślałem, bo to jest dosyć znana, znana cieśnina.
Mhm.
Koniec, no dobra, teraz trze, trze, trzeci, trzecia część. A góry na przykład. Hmm?
Góry?
Tak?
To znaczy?
No góry, po prostu w, jak, w jakim kraju znajdują się góry?
O, to jest fajne.
Gerlach.
Jak?
Gerlach.
Gerlach.
Gerlach brzmi mega po polsku, ale to też jest jakiś garnek, nie?
Ja nie chcę.
Dobra, czekaj.
Czekajcie, jeszcze nie wpisałem.
Jeszcze, jeszcze, dobra, jeszcze, czekamy.
Dobra.
Gerlach.
No ja wpisałem Austria, ale też myślę, że Szwajcaria mogła być.
Ja Szwajcaria.
Ja mam Szwajcarię.
To są najwyższe, najwyższe szczyty e, Tatr, czyli Słowacja.
Ha, no i co, Polacy? Do tego nie wiedzieliście.
Nieźle.
To jest niedaleko Rys. No dobra, no to...
Okej, okej, czyli teraz...
Mega wstyd.
Nie wiem.
Mont Blanc.
Monk?
Mont Blanc. E, czytaliście Kordiana?
Kordiana? Ja nie, ja nie byłem w liceum w Polsce, więc ja nie czytałem lektur.
Dobra.
Ja daję byle co.
Ale oni po prostu nie czytali lektur.
No.
Ja też nie mieszkam w Polsce, o czym ty mówisz?
Dobra, no to...
Ale nie, chodzi, nie chodziłeś do ogólniaka w Polsce. Nie, bo ty chodziłeś do liceum w Polsce.
No, ale to tam już są takie lektury, że...
Ja mam Francję.
Ja też dam Francję.
Ja też dałem Francję.
No bo to wszyscy mają.
No właśnie.
Góra Fuji, Fuji, Fuji.
Fidżi.
Fidżi, słówko.
Nie, Fuji.
No Fuji, dobrze mówię.
Góra Fuji. Głupki.
Gdzie, gdzie to jest?
Fuji.
Ja wiem, gdzie to jest.
No wiem, że coś.
Nie
Ja nie wiem.
Tylko jedno państwo to jest.
no dobra.
Yy, jedno państwo?
Tak, jedno państwo.
Daję sobie jakieś siedemnaście procent szans, że zgadnę.
<laughs>
Ja tak samo.
No, za proste fest.
Japonia.
Japonia.
A, ja chciałam dać, ale potem zmieniłam na Indonezję.
Skąd Indonezja, że to...
Nie wiem.
Skąd?
To jest Indonezja, ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Dobra, to macie punkty macie.
Gdzie jest Indonezja? W Afryce?
Gdzieś w Azji.
Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, dobra, dajemy Kilimandżaro.
O.
Kilimandżaro.
Kilimandżaro. Ja wiem, gdzie to jest.
Ja
Ja nie.
Ja wiem, na jakim kontynencie.
wiem, wiem. No, ale to w jakim państwie właśnie?
Kilimandżaro.
Jak się nazywa tam, gdzie ekipa była, kurwa? Na wakacjach.
<laughs>
Powiedz nam, bo ja nie wiem na przykład.
Bo ja też nie, nie pamiętam, nie przypamiętam, nie popini, ale wiem, że to było w tym kraju.
Ja nie oglądam ekipy.
Zanzibar, jak się nazywa?
Stary, a Zanzibar to nie jest kraj?
Zanzibar to jest wyspa. Nie?
No nie, to Zanzibar to jest wyspa na Tanzanii.
Tanzania, właśnie, no.
No właśnie, chciałem powiedzieć Tanzania.
A. <laughs> Sobie ciurska.
Tanzania tam są lamury?
Tanzania to jest tam, gdzie był Elvis y, robić film. Tam Police Lockup.
Police Loka jest w Tanzanii?
Mhm.
Dobra, to macie, wszyscy macie?
To ja daję Tanzanię.
Tanzania.
Dobra, to macie po punkcie.
No.
To była najbardziej oszukana runda, ale wszyscy dobrze.
Krzysiu oszukał, bo ja miałem od początku Tanzanię.
Aha, no tak właśnie było.
No, da, mogła, mogła być jeszcze Kenia.
Jaka?
Góra Denali.
Denali?
Denali, tak. I uwaga, tu dostanę... Albo dobra, dobra, e, dobra, tu, tu, dobra, e, e, mówcie, mówcie, bo się trochę...
Denali? Góra Denali?
Eee...
O kuźwa, nie wiem, ja daję...
No, tu możecie dostać dwa punkty, tak wyjątkowo, bo zaraz wam powiem dlaczego.
Denali?
Tak.
A bo ja wiem co.
W Afryce to jest?
Yy, nie.
No. To dobrze.
Ja daję byle co już. Ja dam.
Podpowiem, dlaczego można było tutaj zrobić dwa punkty. To byłyby Stany Zjednoczone.
No właśnie, Stany Zjednoczone. Ja to miałem wpisać, tylko mi się przejęzyczyło.
Ale dostalibyście, ko dostalibyście kolejny punkt, gdybyście powiedzieli, jaki to jest stan dokładnie.
Ja wiem.
A to wiem.
Y Ohio.
To jest Alaska.
No.
<laughs> Nie ma punktu.
A co byście, co byście napisali?
Ja napisałem Afganistan.
Ja napisałam Grecja.
Nie można mieć gówna w Ohio nawet. Nawet, nawet w Denali.
Olimpia. Olimpia.
Olimpia? A, to wiadomo.
Olimpia?
No, Olimpia.
To jest Olimp?
A y, Michał, co ty wpisałeś wcześniej?
Iran, Irak. <laughs>
Dobra.
Ja dałam Grecję.
Ja dałem Grecję.
Grecja.
Wiadomo, to jest ta słynna góra.
No jest ta największa, nie?
Olimpia, tak, w Grecji, tak, zgadza się.
Ale na świecie.
Na świecie? Ty, y, Olimpia?
Nie, największa jest jeszcze taka, co nie wymieniłeś. Jest największa na świecie, to może to.
Mount Everest to poproszę w takim razie.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest Moldova.
No właśnie.
Ja się zastanawiam, jaka jest różnica między takimi dwiema rzeczami.
Mount Everest.
To są kraje oba?
E, ty be, nie.
Dobra, nie podpowiadaj, nie, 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 nie powiem.
Nie, nie mam podpowiadania, a ja wiem właśnie, o co ci chodzi. Nie wiem, ja piszę.
<laughs>
Ja piszę byle co.
Eee, Michał?
Ej, mogę ja nie pierwszy?
No mówisz pierwszy.
Chyba Le Leksiu niech będzie.
Nep, ja daję Nepal.
Ja mam też Nepal.
Ja dałem Nepal. Ja mam zapisane akurat, nie oszukiwałem, tylko nie chciałem zrobić wstydu już.
Dobrze, no to, no to wszyscy mają dobrze, punkt, dobrze po punkcie.
Ale bo Tybet nie jest państwem, nie? Tybet jest e, obszarem, he, regionem Indii, czy Chin.
Re regionem. Chin. Nie, tak, Chin.
Tybet? Chin?
Tak.
Tybet jest niepodległy.
Ty, walczymy o niepodległość Tybetu.
Wolny Tybet.
Ja, jest, ja zaraz zobaczę.
My jesteśmy ogólnie za niepodległością.
Kraina historyczna w Azji obejmująca wyżynę tybetańską i jej przyległości, obecnie w większości w granicach Chin.
Uwolnić Tybet.
Uwolnić Tybet. Uwolnić Szanghaj. Czy Singapur.
No bo Chiny wszystko chcą wpierdolić.
Pieprzone. Zatrzymać imperializm Chin.
Pireneje, to jest łańcuch górski już. Pireneje.
Pireneje, ja wiem gdzie są.
Pireneje. Ja kiedyś...
A można, to jest w kilku państwach czy w jednym?
W trzech. Znaczy tak, trzech.
Ale głównie w jednym.
Ja dałam randomowe.
No.
Czekaj.
O, one nie, one nie są koło siebie w ogóle.
Francja.
We Francja ty?
Ja mam Francję, nie, Hiszpanię i Austrię ja dam.
Ja dałem Chile.
E, tylko Michał zdobywa punkt.
Francja? Pireneje są we Francji?
Zobaczcie sobie to. Zobaczcie, co ja reprezentuję.
Francja, Hiszpania, Andora.
Ej, a to, to jakie są góry w, y, w Chile?
No to ja mam Hiszpanię przecież. Hiszpanię i Austrię ja miałam.
Ja powiedziałem Francja... A, Hiszpania, dobra, to ty, to, to, to masz punkt.
Czy Pireneje są...
Ale w Austrii nie ma. Ty będziesz żarła cytrynę i to jest jedyny chuj, co to tam wymyślisz.
Nie no, ty, ty chyba i tak masz chyba najmniej punktów z tego co...
Miałam. Ja chciał mieć cytrynę. Może tak.
Dajemy teraz Kaukaz, góry kaukaskie.
Mam nadzieję. Ale to trzy państwa do tego wchodzą.
Tak.
A jak wypiszę wszystkie trzy, to dostanę punkty?
Kama.
Krzysiu, już ci obiecaliśmy medal.
Proszę cię,
W sumie mogę, można tak zrobić, że jak piszecie więcej, to dostaniecie więcej punktów.
<laughs>
Ja piszę tak randomowe rzeczy i co jeszcze do tego dopiszę? Trzy państwa mogą być?
Tak.
Tak, proszę państwa, ale muszą być te prawidłowe państwa. Jak jedno będzie źle, to, to nie zaliczam.
Co ty gadasz?
Ja, y, Gruzja, Azer, Armenia, Azerbejdżan.
Dobrze, to dostanie...
To ja nie będę czytać swojej może.
Trzy.
Punkt, trzy punkty, yo!
Co ty masz, Michał?
Rosja, Kazachstan.
<laughs> Ja mam Kazachstan, Tadżykistan.
<laughs> Tadżykistan, Turcja.
Dobra, dostanie jeden, a ty?
Ja mam Kazachstan i Tadżykistan, to raczej nie.
Yy, nie, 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 nie.
A Rosja, Kazachstan też źle.
Znaczy, Rosja jest dobrze, ale Kazachstan nie.
Ale...
Ale było na początku rundy wytłumaczone, jak jest punkt.
Teraz i ostatnie.
Ostatnie góry, ostatnie góry, uwaga.
Uwolnijcie ludzi Turkmenistanu.
Hmm. Atlas.
Atlas, ja...
Atlas?
Atlas jest, nie wiem gdzie.
Atlas? Nie ma świata.
Góra Atlas czy góry?
Znaczy to jest bardziej łańcuch Atlas.
Łańcuch Atlas. Dobra, to ja wpisuję randomowo.
Dobra, co mówisz?
Ja mówię Grecja i muszę się iść wysłakać. Zaraz będę.
Ja mówię Kazachstan, bo ja nie mam pojęcia.
Ja mówię U S A.
Wszyscy źle mają.
Gdzie to jest?
Maroko.
O kurde, w Maroko.
Bing bong.
Tam mają śmieszne nazwy. Atlas, Rabat. Będzie dużo materiału.
Teraz uwaga, liczymy punkty. To jest tak, dla, liczymy dla Kingi.
Jakieś dwa, może trzy.
dwanaście punktów.
dwanaście na trzydzieści.
Nieźle.
Niezły wynik.
Teraz Leksiu.
To będzie jakieś...
dwadzieścia jeden, no dobra, dwadzieścia jeden punktów.
Kto to ja? Ja?
Leks, Leksiu.
To ja.
Ja.
I Michał czternaście.
No. <laughs>
E,
Normalnie ocena będzie wystawiana.
tak, czekaj, e, już tylko kalkulator wezmę. czterdzieści procent.
Czyli to jest zdana matura w każdym razie.
siedem, siedemdziesiąt.
O, Krzysiek.
Mm.
Co?
czterdzieści sześć.
I sześć.
Dobra, czterdzieści sześć i sześć, dobra, czyli to była...
I jakie to będą oceny?
To jest tak, no czterdzieści to będzie taka dwuja.
Zdane!
siedemdziesiąt to jest taka... U, u mnie to byłaby bardziej trzy plus. A da, da, dam ci, dam ci cztery, cztery minus.
A, zajebiście.
czterdzieści sześć to dam, tutaj dam ci dwa plus.
Ja jestem nawet zadowolony.
Tak, ja jestem zadowolona. Jak zdałam z geografii, to i tak
Tylko
Ja jestem
jest, i
teraz, teraz nie...
całkiem zadowolony, no.
tak jest spoko.
Tak, ale niestety musicie ponieść tę skarę.
Tak,
Tak.
Obydwa.
wiemy.
Więc możesz...
Ja ceremonialnie.
Tak, ceremonialne.
Ja przed chwilą myłam zęby, to będzie tak niedobre.
Uwaga, teraz trzymajmy za nich kciuku, kciuki, może się uda.
Szkoda, że nie ma... Szkoda, że nie było quizu z wiedzy, którą posiadam. Na przykład wtyczki stokowe do F L.
Taką...
Proszę bardzo.
Ale czemu ty nam tego nie ukroiłeś?
No bo to musicie się zjeść.
Dwa.
Ale ze skórką?
Ale kur... bez skórki!
Wgryźć.
Kinga, on jest trochę jakiś...
To się wyzwie.
Ale my mamy to naprawdę w skórce?
Mamy zrobić tą cytrynę.
No to wgryźcie się jak w jabłko, nie?
O, ty jesteś pierdolnięty!
Przecież nie je się skórki z cytryny.
Ja pierdolę, że się
Jaki... A, my God! A, to eksploduje!
Ała, ale to się nie przegryzło.
No to fajnie, Krzysiu, ja mam słabe zęby.
Patrz.
Podałeś jak menelu.
Może by to wyglądało dobrze w kamerze, kurwa.
Ale to nie ma dobrze wyglądać, tylko my to jest mamy w stanie być zjeść.
Cześć.
Wy jesteście youtuberami, czy ja jestem youtuberem?
Duże słowo, ile masz wiosów, kurwa.
Rzut... <laughs> No nie, ja nawet nie powiem.
Michał to taki hardcore.
Po tej paście do zębów to jest tak ohydne.
Nie pierdol. O!
O kurwa, fuj.
Chyba koniec. Technical difficulties. O, mi się teraz wycisnął cały, cały sok naraz, stary.
O nie. Całe oczy załzawione.
Smakuje wam?
Mhm. Koniec.
Elegancko.
Dobra.
Miał zjadł.
Smacznego.
Ja wezmę sobie kubek, żeby pluć te peski wypluwać.
Dobra.
Skąd ty masz tam pestki jakieś?
Ja mam fest pestek.
Dobra.
Ale z tej drugiej połówki cały sok naraz mi się wcisnął i poleciał od razu tak, że nawet nie miałem szansy go połknąć, tylko sam się połknął.
O Jezus. A, jak nienawidzę kwaśnych rzeczy, ja dobrze, że ja wygrałem.
Mi, mi wszedł miąższ między zęby.
Mi też, ale po tej paście to jest tak wyjątkowo niesmaczne.
Chodź, kamulcia. <laughs>
Dobra, zaliczamy, mi się już wydaje, że zjedzone.
Tak.
Pożegnanie zrobimy, nagramy.
Ile Włochów!
Odwró- odwrócę tylko. Więc Michał i Kinga, powiedzcie, jak smakowała cytryna.
Nie za dobrze, ja nie, ja nie kłamię, że ja myłam zęby niedawno i jeszcze miałam ten posmak pasty.
Mi się podobała, mi się spodobał smak cytryny. Najgorszy był, najgorsze jest to uczucie, <clears throat> jakbym był po, powiedzmy, wymiotowaniu. Taki podrapane gardło strasznie mam.
Jest tak, no, tak, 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 tak.
O, najgorzej. Ja wiem, taki jakbyś miał
Taka kwasowatość.
No.
zgagę taką mocną.
Mhm.
Tak.
To to mi się nie podoba.
Więc największą wiedzę geograficzną, zaraz po mnie, ma Leksiu.
Elo.
Tak, więc chcesz coś jeszcze powiedzieć, Leksiu, tak na koniec?
Eee, dziękuję ślicznie, że zaprosiłeś nas do odcinka, Mati, fajnie się nagrywało.
Fajna gra, fajny
Tak, dziękujemy bardzo.
Mi się bardzo podobało, no.
teleturniej.
Śmiesznie było, no.
Mam nadzieję, że wam też się podobało, widzowie.
I mam nadzieję, że też my spotkamy się znów drugi raz,
Pewnie, pewnie.
Tak.
tak.
Mam nadzieję, że będzie okazja, bo to nie jest tak blisko też.
O, to jest niestety to, że to sześć, sześć godzin drogi.
Tak.
Jak właśnie, na jakimś streamie Minecrafta, czemu nie?
Na przykład.
No, w czwórkę można tam coś porobić.
No.
Tak, w ogóle jeszcze możesz e, jeszcze Leksiu powiedzieć, e, dlaczego właśnie wziąłeś mnie do, wywi do wywiadu, e, co ciebie właśnie kierowało tak widać, ja wiem, ale wiedzą, powiedz może.
Um, ja po prostu... Ja chciałem wziąć takich nietypowych dość twórców. Zazwyczaj to są tiktokerzy, no bo z tiktokerami jest tak, że oni nie za bardzo pokazują swoje życie prywatne i to jak są naprawdę. Więc y, dlatego przyjechałem do Matiego, no bo są te, są te jego TikToki, są te jego filmiki i tak dalej, te piosenki, ale nie, mi się wydaje, że nie za dużo ludzi zna prawdziwego Matiego i chciałem to po prostu ukazać w kamerze.
No, do, na, nawet moi znajomi mnie nie znają, że tak powiem, ale...
Więc, więc też chciałem, bo też, też wiem, że, że na Matiego jest dużo jakiegoś tam hejtu, wiem, że ma, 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 są niemiłe komentarze i też chciałem to, nie wiem, jakoś to zniwelować troszeczkę, żeby pokazać takiego prawdziwego Mateusza.
Do zobaczenia w następnym odcinku, już chyba jeszcze będę sam.
Tak jest. Matkox Official, pamiętajcie, yy, subskrybujcie.
Zasubskrybować.
Tak, zasubskrybować mnie i jeszcze Leksia.
Tak.
Tak, możecie też do mnie wejść na kanał i zobaczyć.
Tak, um,
Zobaczyć przede wszystkim mate materiał z Mateuszem.
tak, który, zaraz, który potem będzie.
No.
E, tak, i mój cel dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy.
Ale milionem nie pogardzę.
<laughs> Tak jak mówiliśmy.
Mhm.
Tak, no dobra, do zobaczenia i cześć!
Dobra.
Pa, pa, pa.
Trzymajcie się, pa!